Witamy Państwa. Jesteśmy zoofizjoterapeutami z zawodu. Na kursie hirudoterapii znaleźliśmy się, ponieważ chcemy rozszerzać zakres swojej działalności i zdobywać wiedzę na temat nowych metod, naturalnych metod leczenia zwierząt.
No, uczestniczyliśmy w pierwszym w Polsce kursie hirudoterapii weterynaryjnej organizowanej przez firmę BIO-GEN. Bardzo intensywnym, bardzo wyczerpującym, ale dającym sporą dawkę wiedzy, którą mamy nadzieję wykorzystać w naszej pracy ze zwierzętami.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z wiedzy, jaka została nam przekazana, z kompetencji wykładowców i organizacji całego kursu.
No, ja chciałbym podkreślić super organizację, która no, nie jest często spotykana w tego rodzaju kursach czy szkoleniach.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że jest to trudno zorganizować, tak żeby wszystkim dogodzić. Myślę, że jednak cały kurs spełnił oczekiwania wszystkich uczestników.
I zachęcamy kolejnych zoofizjoterapeutów do poszerzania swojej wiedzy również w tym zakresie.